Tak po prostu ta historia się zaczyna. Zakochany młody chłopak i piękna dziewczyna. Bajery typu spacery, wypady do kina. Wiem, że kiedyś będzie z nich bardzo fajna rodzina. Przy butelce wina siedzą we dwoje na plaży. Możesz nie kojarzyć, ale to są twoi starzy. Życie ułożone, bierze ją za żonę. Studia porobione i wybudowany domek. Wow, wow. Za moment ta rodzina, jej, yeah. Będzie jeszcze miała syna. Zaczyna się poród, elegancki tato model. Wiezie przyszłą mamę swoim drogim samochodem. Wszystko gotowe, zabierają ją na salę. Zachowują spokój, nie denerwują się wcale. Nie mieści się w pale, że się zrobi taki gnój, bo miało być doskonale, a tu kurwa taki chuj. Zgon przy porodzie, zgon przy porodzie. Martwica macicy, zakażenie w jajowodzie. Stara umiera, a ty pierdolony płodzie. Zostajesz na lodzie, zostajesz na lodzie. Zgon przy porodzie, zgon przy porodzie. Martwica macicy, zakażenie w jajowodzie. Stara umiera, a ty pierdolony płodzie. Zostajesz na lodzie, zostajesz na lodzie. Stara zakopana już 2 lata po pogrzebie. Stary chla jak szmata, nie potrafi dojść do siebie. Jebie denaturat, nie ma nawet 5 złotych. Odkąd napierdolonego wyjebali go z roboty. Upada nisko, chuj bity we wszystko. Żule na panelach rozpalają wam ognisko. Dziwko, jebana melina. Nieprzytomny stary zażygany leży w szynach. Osrane pirany powiewają tu nieśmiale, a za nimi zapomniany głodujący malec. Leży cały w kale, nie przebierają go wcale. Piąty dzień głoduje, oblizuje pusty
Kurwo jebana! Ja nie jestem pedałem! Powtarzam, ja nie jestem i nigdy nie byłem pedałem!
talerz. Przez wybite szyby wpada chłód, chłód, chłód. Nieporządek i meneli brud, brud, brud. Najebany stary wyszedł, nie zamykał drzwi, a ty zostałeś żulami sam na parę dni. Zgon przy porodzie, zgon przy porodzie. Martwica macicy, zakażenie w jajowodzie. Stara umiera, a ty pierdolony płodzie. Zostajesz na lodzie, zostajesz na lodzie. Zgon przy porodzie, zgon przy porodzie. Martwica macicy, zakażenie w jajowodzie. Stara umiera, a ty pierdolony płodzie. Zostajesz na lodzie, zostajesz na lodzie.